Chata kurwa. Żula. Żula Jasia kurwa chata. Zajebista. O, Jasiu zaraz wyjdzie. Tu mamy oborkę Jasia. Tak.
Pokruszyło, takiego papierosa miał w kredensie i pokruszyło. 2 dacie, 4, 2.
Dwa. A starczy, dziękuję Jasiu.
Nie ma za co.
Co tam Jasiu słychać jeszcze, co?
Proszę.
Co tam słychać?
Jak?
Co słychać u ciebie?
Telewizor mam dobry, o telewizorze.
Ja Jasiu lampeczkę tu mam.
Produkcję, to nie?
Lampeczkę tu mam.
Proszę.
Lampkę. To jest lampeczka taka, dobra, nie?
A. Może być. Ma za darmo czy za pieniądze ten telefon?
Za darmo.
Za darmo. Wiesz, jak Niemcy wyglądają?
Ta.
My mamy na przykład ziemię, a Niemcy nie mają ziemi.
No. Czemu nie mają?
Nie ma, tam ziemi nie ma, gdzie Niemcy nie ma ziemi, aż po Stargard.
Nas postargać tam. No, daleko.
My jakoś tak co ułożyli ziemię, 10 kilometrów się nie zawaliła, nie
Ta.
Właśnie, nie mają ziemi, tylko inaczej.
Ta, Jasiu. Ziemia się zawala u Niemców, nie?
Nie zawala, oni nie mają ziemi.
A Polacy mają, nie?
No.
Ziemi dużo.
Beton, beton jest, beton, wszystkie żelazo, betonowany jest.
Ta.
Kawał drogi nie ma ziemi, tak można posrać się ze strachu.
Postać się.
Nic albo coś oszczędzić, z przerażenia uciekać po Proszę?
Ja Niemców nie lubię. Ja Niemców nie lubię. Ja Niemców nie lubię. Niedobrzy są.
Ja nic nie o Niemcach, tylko Niemcy nie mają ziemi.
Wojna była, teraz ziemi nie mają, nie?
No wojnę to nie wojnę. Ruskie o... Przychodzi ktoś dać mu kawałek mięsa smażonego i chyba z masłem da mu jeść trochę.
Jak chcesz, to możesz dać.
No nie?
No.
Dużo nie mam czasu, muszę drzewo robić. Cały dzień pracuję, no nie?
Ta.
Oddam Kajkowi.
No kurwa, strasznie.
Kić, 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 kić.
Powóz kurwa Jasia. Kiedy gnój Jasiu będziesz woził na pole?
Proszę?
Kiedy gnój na pole będziemy wozić?
A taczką, no nie, trzeba się sobota nie pasuje, taczkę na ogródki wyniosę.
Na ogródki gnój wywieziesz?
No taczką. Na ogródki jakoś nie miałem czasu.
To żarty, to nie chciał nic jeść przy nas. To po pół worka przerywał.
Aha. To dużo, ile zboża masz, Jasiu?
A to nie, to ja bym miał 40 worków owsa, żyta, parę worków.
Aha.
Kawałek pola, 30 worków więcej. Na polu z 20 worków żyta, 15 owsa. O, i to wtedy byłyby.